Witam wszystkich bardzo serdecznie. Po opublikowaniu ostatniego filmu, gdzie pokazywałem Wam rośliny z bliska, jak one wyglądają, czy są jakieś problemy z nimi, czy są zaglonione, czy nie. Chciałem Wam pokazać troszeczkę inny obraz mojego akwarium, bardziej z bliska. I kręcąc ten film, czy kręcąc materiał do tego filmu, różne ujęcia, różne zbliżenia, zauważyłem na jednym listku z Ludwigi, że pojawiła się jakaś niewielka dziura. Z początku zlekceważyłem ten problem ze względu na to, że może przy sprzątaniu akwarium, czy przy jakiejś tam delikatnej przycince, jaka miała miejsce przy tej podmianie wody, po prostu uszkodziłem ten listek, mogłem gdzieś nożyczkami go niechcąco dziabnąć, czy coś w tym stylu. Może jakaś, powiedzmy, rybka coś tam zrobiła, może ślimaki się dobrały do tego listka. No nieważne. W każdym razie zlekceważyłem tą może dość istotną sprawę, która na pewno nie jednego uwagę by przykuła. Ja sobie po prostu z tego względu nie robiłem zbyt wiele problemów i może jakieś 2-3 dni po opublikowaniu tego filmu, a jeszcze przed podmianą niedzielną, zauważyłem, że tych dziurek na listkach robi się coraz więcej i nie tylko już na Ludwidze, ale także na alternaterze Reineki Mini czy tej Brown. No, troszeczkę to już zaniepokoiło mnie. Jednak z drugiej strony tak sobie pomyślałem, że może jest to moment, gdzie to przejście z vimi All in One na vimi All in Red rośliny w jakiś inny sposób to odczuwają i może potrzebują też czasu na to, ażeby się zaaklimatyzować przy nowych dawkach, nowych porcjach poszczególnych pierwiastków, czy to azotu, fosforu, potasu i tak dalej. No ale przy ostatniej podmianie niedzielnej zauważyłem, że coraz gorzej ta sytuacja wygląda i zmusiło mnie to do, można powiedzieć, refleksji, co może być tak naprawdę przyczyną powstawania tych dziur. Na pierwszy, że tak powiem, ogień poszło sprawdzenie, porównanie proporcji. Jeszcze raz przypomniałem sobie, jaka jest różnica między vimi All in Red czy vimi All in One. I zauważyłem, że mimo tego, że w vimi All in Red jest dwa razy więcej, dokładnie dwa razy więcej mikro, to przede wszystkim jest bardzo mało azotu i mniejsza porcja bodajże o 6, coś koło 6 może, nie pamiętam dokładnie. W każdym razie też różnica jest między proporcjami potasu. Nie zastanawiając się długo, stwierdziłem, że przejście na vimi All in Red mojemu baniakowi nie służy. I tutaj, że tak powiem, zwracam honor i przepraszam Mokre Łapska, że go nie posłuchałem, że chciałem być mądrzejszy od niego. Mimo wszystko miał rację i to, że wygranego składu się nie zmienia, już dało mi nauczkę i będę na przyszłość to wiedział. To, że przez ostatnie 3 tygodnie, powiedzmy prawie 3 tygodnie, akwarium dosyć dobrze funkcjonowało na vimi All in Red, to po prostu mogę tylko przypuszczać, bo nie mogę tego stwierdzić na 100%. Rośliny miały zmagazynowane lub jeszcze w zbiorniku była większa ilość tego azotu i powiedzmy też niewiele większa ilość potasu. Więc rośliny póki mogły korzystać z tych zapasów, to po prostu rosły bardzo dobrze. Sami żeście mogli to zaobserwować, że rośliny rosły. Widzieliście to na zbliżeniach, widzieliście też ogólny widok zbiornika. Nic nie wskazywało na to, że takie problemy zaczną się pojawiać. Mogę powiedzieć, że obsada ryb w moim zbiorniku nie jest zbyt duża, co by, no niektórzy mogą powiedzieć, że się mylę, ale najwidoczniej ilość azotu, który jest, no może nie bezpośrednio azotu produkowanego przez ryby, ale chodzi mi tu o cały ten proces przekształcenia azotynów na NO3. Ta ilość powstającego azotu nie wystarczała roślinom, nie było, ryby nie produkowało na tyle, aby ten, można powiedzieć, niedobór, który był spowodowany inną proporcją nawozów, no po prostu ryby nie były w stanie tego nadrobić i całe inne żyjątka w tym zbiorniku. I dlatego ten materiał, który był nagromadzony przez powiedzmy tam tygodnie nawożenia, w końcu się wyczerpał. Prawdopodobnie dziury, które zaczęły powstawać na liściach, były z powodu braku azotu i w pewnej części potasu. Dlatego Niedługo się zastanawiając, stwierdziłem, że no nie będę po raz kolejny robił sobie problemów i psuł zbiornika, skoro najprostszym rozwiązaniem jest po prostu zamówienie po raz kolejny vimi All in One. Tym razem się nie rozdrabniałem. Po prostu zakupiłem całe 5 litrów. Przyszło w ciągu 2 dni. Bardzo się z tego powodu cieszę, bo ta niewielka ilość, którą sobie zostawiłem na wszelki wypadek, powiedzmy wystarczyłaby mi na tydzień dawkowania, gdyby był problem właśnie z dotarciem nowych zapasów vimi All in One. Dlaczego kupiłem 5 litrów od razu? Z tego względu, że przede wszystkim ekonomicznie to lepiej wychodzi. Nie pamiętam już teraz dokładnie, ale za litr płaciłem coś koło 70 zł z przesyłką. Tutaj za 5 litrów zapłaciłem coś 155 zł. Czyli no, jak nie trudno sobie policzyć, ekonomicznie to o wiele lepiej wychodzi. Nie sprawdzałem, czy ma to jakąś datę ważności, termin ważności. W każdym razie będę sobie po trochu odlewał do mniejszego pojemniczka z tej 5-litrowej bańki. No, sporych rozmiarów karnisterek, coś takiego jak zbiorniczek czy nie tyle zbiorniczek, co karnisterek z płynem do spryskiwaczy. To będzie Wam bardzo fajnie sobie wyobrazić, jaką to ma wielkość. No i co? I będę w dalszym ciągu nawoził vimi All in One. Mam tylko nadzieję, że to zamieszanie, które zrobiłem, starając się, upierając się przy tym, że vimi All in Red mi wystarczy, nie spowoduje jakiegoś większego chaosu w zbiorniku, że rośliny powolutku albo jak najszybciej wrócą do swojej mistrzowskiej kondycji i będzie wszystko tak jak dawniej było, albo jak było tam powiedzmy 2-3 tygodnie temu. Zrobiłem teraz większą przycinkę, co widzicie na załączonym obrazku. Przygotowuję się do też powiedzmy przynajmniej półmiesięcznego ciężkiego okresu w pracy, więc zawczasu przyciąłem wszystkie rośliny. Mam nadzieję, że wystarczy to na to, aby baniak całkowicie nie zarósł albo nie zdziczał. Mam nadzieję, że będę też miał czas, aby jakiś filmik, chociaż króciutki, dla Was przygotować w międzyczasie. Jak widzicie, staram się co powiedzmy wtorek, środa wrzucać aktualizację cotygodniową akwarium. Oczywiście po ostatniej podmianie automatycznie, już bez zastanowienia wróciłem do Tak jak mówiłem, do vimi Alin One codziennie dawka się nie zmieniła, chociaż zastanawiałem się, czy na początku nie zwiększyć troszeczkę, choćby z 2 ml podawania dziennej porcji, ale myślę, że to będzie w zupełności wystarczające. Mam nadzieję, że wszystko, jak już się kolejny raz powtarzam, wróci do normy. No i co? No i nawozy mi wystarczą na dosyć duży, długi okres czasu, bo biorąc pod uwagę, że będę dawkował w dalszym ciągu 6 ml dziennie, to 6 litrów wystarcza na 1000 dni, a ja mam troszeczkę mniej, bo mam 5 litrów, więc te powiedzmy w zaokrągleniu 800 dni na tym pociągnie, <laughs> czyli jak nie trudno zauważyć, mam na ponad 2 lata zapas nawozów. Mam nadzieję, że do tego czasu, gdy jeszcze będę miał te nawozy, nie odwidzi mi się akwarystyka roślinna i nie zostanie mi połowa bańki nawozów po prostu na zbyciu. Aha, jeszcze jedna taka informacja, ponieważ dla osób, które, no nie chcę być tu zgryźliwy, ale kłuł w oko mój skimer biały. Stwierdziłem, że też już mi się nie chce go praktycznie co tydzień, czy tam czasami nawet 2 razy w tygodniu czyścić tej włókniny w środku. I oczywiście przy okazji całego filtra, znaczy całego skimmera, stwierdziłem, że wrócę do swojego starego, który no, troszeczkę miejsca zajmuje, ale no, może mieć troszeczkę lepsze działanie i nie będzie mi dokładał pracy. Stary skimmer JBL-a, który podłącza się pod filtr kubełkowy. Dołem zasysa wodę z akwarium, górą ściąga całe zanieczyszczenia. I chyba to tyle z takich większych zmian w zbiorniku. Myślę, że to nie zaburzyło całego widoku akwarium. Ten skimmer nie rzuca się za bardzo w oczy, jest czarno, powiedzmy zielony. Do tego za chwileczkę go aromatika zarośnie i będzie wszystko w porządku. A jeszcze taką ciekawostkę podam i proponuję, aby osoby, które mają aromatikę, sprawdzili może inaczej. Na pewno zastanawialiście się, skąd taka nazwa. Ja od jakiegoś czasu, przycinając rośliny, Czuję ich zapach, jak one pachną. No, nie wiem, jak to inaczej określić. W każdym razie wiem, skąd nazwa aromatica. Jeżeli właśnie macie taką roślinkę, spróbujcie ją przy przycince powąchać delikatnie. Ma taki specyficzny zapach. Nie jest to zapach wody w akwarium, nie jest to zapach akwarium czy zapach odoru akwarium. W każdym razie ma swój taki specyficzny zapach. Zróbcie to na zadanie domowe, spróbujcie powąchać swoje rośliny poszczególne przy przycince, zobaczycie, jak każda ma jakiś charakterystyczny zapach. Dobra, myślę, że to wszystko, nie ma co więcej przynudzać. Pozdrawiam Was i do usłyszenia w kolejnym filmie. Cześć!